Dzień dobry kochani, dzisiaj jesteśmy na montażu wielu sztuków klimatyzatorów. Dzisiaj się okaże, dlaczego montujemy klimatyzatory marki M D V. Jesteśmy już w drugiej lokalizacji, łącznie mam do zamontowania i jeżeli dobrze mój mózg ogarnia e, liczby, liczby <laughs> mamy do e, zamontowania dwanaście klimatyzatorów różnej mocy. Od trzy i pół kilowata przez pięć kilowatów do siedmiu kilowatów. Dzisiaj jesteśmy, nie patrzcie tutaj, tutaj tego człowieka nie było. Dzisiaj jesteśmy w trójkę, wczoraj byliśmy w czwórkę, tak naprawdę. No i jeżeli chodzi o te montaże, które tutaj mamy, są niezbyt skomplikowane, a montować będziemy klimatyzatory marki M D V, czyli, co można powiedzieć?
Ciężko ogarniać, żeby ładnie wyglądało i to nie sklejkane Tyłki.
Klimatyzatory dość znane już na naszym kanale, jeżeli chodzi o wzórnictwo, bo są to klimatyzatory z marki, z fabryki Midei, sygnowane logiem M D V, czyli taka podmarka tych klimatyzatorów. Tak jak mówię, mamy troszeczkę tutaj do zamontowania. A dlaczego akurat te klimatyzatory, dlaczego akurat montaże typu przez ścianę, czyli tutaj mamy jednostkę wewnętrzną, tutaj mamy agregacik. Dlaczego tak? Powodem tego wszystkiego, kochani, była cena, czyli miał być najlepszy stosunek jakości do ceny i tak to tutaj zachowujemy. To znaczy, jeżeli chodzi o te klimatyzatory, to można powiedzieć, jeżeli chodzi o jakość tego produktu, jest to dokładnie to samo co Midea, jest to dokładnie to samo co Rotenso, pewnie to samo albo podobne klimatyzatory co Kaisai i co większość klimatyzatorów wychodzących tak naprawdę z fabryki Midei, które ląduje na polski, polski rynek. Jeżeli macie inne informacje, to proszę mnie poprawić, ale generalnie raczej jeżeli popatrzymy na tabelę na przykład wydajności, jeżeli popatrzymy na dane specyf-, specyfikację techniczną jednego, drugiego, trzeciego urządzenia, to co? Okaże się, że mamy te same sprężarki, yy, dokładnie na przykład yy, te same wszystkie bebechy, może się różnić to wszystko czym, może się różnić jakimś plastikiem, ale to jest już kwestią, że tak powiem, gustu. Dla mnie najistotniejsze jest to, żeby ten sprzęt był trwały, żeby ten sprzęt był dobry, żeby działał nam przez długie lata. I tego od tego sprzętu oczekujemy. Jeżeli dobrze kojarzę, to było tutaj około pięć lat, około pięć lat, pięć lat gwarancji na ten sprzęt, czyli tak samo jeżeli chodzi o inne marki właśnie typu Rotenso i tak dalej. No i dzisiaj właśnie tym się zajmiemy. Myślę, że filmik nie będzie strasznie długi. Pokażemy Wam troszeczkę zmagań z tym montażem. Co my tutaj zrobiliśmy, jak odprowadziliśmy skropliny, skąd wzięliśmy zasilania, więc jeżeli jesteście też przed montażem klimatyzacji i staracie się, żeby to, ta klimatyzacja była możliwie Najtańsza, możliwie budżetowa, ale żeby to nie był najtańszy na rynku klimatyzator, z którym będą się wiązały potem konsekwencje takie, że na przykład będzie się to pierniczyć jak przydrożna kurtyzana, to zapraszam do oglądania tego materiału. To jest pomysł na blurowanie na przykład tego człowieka, którego tutaj jest, a nie ma, bo on, on teraz już nie chce być na, na filmach. Nie wiadomo, kto to w ogóle jest. Człowieku, który nie wiadomo kto, kto to jest, czy mógłbyś się przywitać tutaj z milionami słuchaczy?
Milionami. Hello!
No, on nie chce występować, nie wiem czemu. Możecie, mów, mów do tej ręki, yy, możecie teraz napisać w komentarzach, yy, panie, nie wiadomo jak się pan nazywasz, nie wiadomo kim ty jesteś, yy, przestań odwalać szopki, chcemy pana jeszcze widzieć na, na filmach.
Widzisz to? Patrzcie, widzisz to?
No.
Widzisz to tu? Gadaj tu, tu se gadaj, tu.
No. <laughs> Czyli mów do mojej kieszeni, standardowy tekst. Aha, czyli to o to chodzi, o za iksy, tak? Dobrze, panie nie wiadomo jak, co pan teraz robisz? Po co pan karmisz tą butelką ten klimatyzator?
Żeby ładnie pachniało.
Żeby ładnie pachniało. Dlaczego ma ładnie pachnieć? Bo ten model, który tutaj jest, to jest AROMA.
Szefie, szefie, szefie. Tłumaczyłem, tłumaczyłem to już tysiąc razy.
AROMA. No i...
Sprawdzam odpływ.
A, to ja mam im już nie mówić, a ty myślisz, że cały czas oglądają te same osoby ten y, program kulinarny, który my tutaj prowadzimy.
Nie.
No nie! Różne osoby tutaj, e, że tak powiem, zaglądają w różnych odstępach czasu, więc warto powiedzieć, że po montażu, akurat mam tutaj klimatyzator, po montażu wchodzi pompa próżniowa, chwilę, blur wchodzi, e, no to e, musimy sprawdzić wszystkie podstawowe funkcjonalności, czy klimatyzator grzeje, czy klimatyzator chłodzi, czy są pra- prawidłowe parametry pracy tego klimatyzatora. E, musimy go przelać wodą, butelką. Dlaczego? E, poczekaj, blur wchodzi. Po to tylko, żeby sprawdzić, czy leci nam woda. W naszym przypadku odprowadzenie skroplin będzie, popatrzcie, tutaj jest taki sztynk, powinien być wystawiony gdzieś.
Żury.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam wystaje, ale będzie przypięty od nogi do nogi, od, od agregatu, od, no, od klimatyzatora i będzie sobie swobodnie leciało tutaj na trawkę. Poczekaj, tobie też mam robić blur? Ty też nie chcesz być? Dobrze, ty, ty, ty też jesteś nieznajomym człowiekiem, nikt cię nie zna. No i tak to mniej więcej, kochani, będzie wyglądało. Taki montaż jest y, najtańszy. Taki montaż, y, jeżeli chodzi, jeżeli możecie tak zrobić, że właśnie obwiesić, y, tak jak tutaj będzie budynek dookoła agregatami, y, jest najlepszy z możliwych. Dlaczego idzie najmniej materiału? Y, koszt takiego montażu jest y, y, najniższy, ten montaż jest też najprostszy, więc wszystko nam się ładnie y, zgadza. Też przewody są krótkie, nie mam tutaj prowadzenia, bo często gęsto ostatnio widzę, że jest coś takiego, że mam, kochani, tendencję taką, że przedtem było dużo montaży przez ścianę. Czy panie nie wiadomo jak jesteś w stanie to potwierdzić, że było najwięcej kiedyś montaży takich w bloku przez ściany i tak dalej, a teraz co się zaczyna? U klientów, teraz możemy po nich pojechać.
Zaczyna się wydziwianie.
Tak, tak.
Zwyczajne wydziwianie. Przedtem było normalnie, a teraz już tak nie ma. Teraz trzeba, panie, a może jakiś koryto mi pan to wrzucisz? A może pan przejedziesz w ogóle na drugą stronę balkonu? Bo tutaj ja bym chciał antresol z akwarium zrobić sobie, tak, podgrzewane rybki tęczowe, żeby mi tu pływały.
Szefie. Szefie. Słuchaj.
No.
Nie każdy robi tanio i szybko tak jak ty.
Ale kiedyś było tanio i szybko i było dobrze, tak? A teraz niby ludzie pieniądzów nie mają, a wymagania coraz większe. <laughs> Wszystko jesteśmy w stanie jak najbardziej zrobić, ale właśnie to jest potem kwestią tego, ile ten montaż ma kosztować, tak? Jak dochodzą koryta, jak dochodzą dodatkowe metry instalacji, normalne, że ta cena po pierwsze za robociznę, po drugie za materiały rośnie. Po trzecie, warto pamiętać o tym, że jeżeli macie długą instalację yy, i ta instalacja na przykład jest niewyizolowana dodatkowo i idzie przez yy, pomieszczenia, które są yy, zimne, yy, to w, jeżeli chcecie wykorzystać taki klimatyzator do grzania, to niestety jakieś tam straty na tych przewodach freonowych yy, będą i klimatyzator, yy, powiedzmy, yy, który generuje swoje nominalne yy, wartości, jeżeli chodzi o ogrzewanie, nie będzie miał takiej mocy, nie będzie miał takiej sprawności, jak deklaruje to producent. Z każdym metrem, że tak powiem, wydajność takiego klimatyzatora spada. Nie są to drastyczne oczywiście spadki i nie należy się tym strasznie przejmować, bo jeżeli brusi Wam to, że agregat ma być zaraz za ścianą i lepiej, żeby był gdzieś schowany, nie wiem, za rogiem i trzeba dorzucić do tego trzy metry instalacji, to oczywiście, że lepiej zachować estetykę takiego montażu, lepiej, jeżeli ma to Was kuć w oczy, to, to, to po prostu zrobić i nie patrzeć tutaj na jakieś spadki wydajności. Ale trzeba o tym pamiętać, że jeżeli robimy długą instalację, szczególnie w pomieszczeniach, które w zimie są narażone właśnie na zimno, a w lecie, które są narażone, narażone na gorąco, czyli jeżeli takie przewody od klimatyzacji w oryginalnej otulinie rzucicie sobie na przykład przez poddasze, które jest nieizolowane, często gęsto teraz domy są tak budowane, że mamy strop wyizolowany, a skosy dachu na przykład są w ogóle niewyizolowane, to wtedy działa na nie skrajnie wysoka temperatura, więc co? Niestety znowu wydajność takiego klimatyzatora nam spada. Je, tak dla laika mniej chłodu jest nam w stanie dostarczyć do, e, do pomieszczenia. Oczywiście to mniej chłodu to jest takie bardzo, bardzo w cudzysłowie. Dobrze, kochani. E, kończymy, mniej więcej Wam nakręci, nakreśliłem, jak to wygląda. Kończymy montaż pierwszego klimatyzatora. E, wszystkie te standardowe czynności trzeba wykonać i trzeba się przerzucić do drugiego e, pomieszczenia. Gdzieś na koniec myślę, że przelecę Wam dookoła tego budynku, w którym się znajdujemy, w którym bodajże będzie zamontowane dziesięć klimatyzatorów, bo dwa były w poprzedniej lokalizacji, której nie wolno było kręcić.
I, i pokażę Wam, jak te klimatyzatory wiszą, jak zostały zamontowane i które z nich nie do końca są poprawnie zainstalowane, więc będzie trochę jak nie robić mm, montażu klimatyzacji. Kochani, ostatnią rzeczą, na którą chciałem zwrócić uwagę, to jest to, skąd bierzemy sobie zasilanie. I też możecie się nad tym jako inwestorowie zastanawiać. Już wiele filmów, tak jak to mówi ten człowiek, który jest właśnie za tym blurem, stoi za tą move do tej ręki, to wiele filmów już zostało poczynione na ten temat. I zachęcam do tego, jest chociażby pięć czy tam siedem błędów, których masz nie popełnić podczas instalowania klimatyzacji i różne tego typu filmy znajdziecie na kanale, więc warto to wszystko zobaczyć. Ostatnio nawet gdzieś około trzech miesięcy, czterech miesięcy temu był kręcony film taki najnowszy ze zaktualizowaną wiedzą, najlepszą, jaką mamy, posiadamy na ten, na ten moment, tak? Ale generalnie, jeżeli chodzi o większość klimatyzatorów, które mamy dostępnych na polskim rynku, w tym wpisują się też klimatyzatory z fabryki Midei, większość tych urządzeń jest zasilanych do agregatu. Do agregatu, czyli do tego ustrojstwa. Więc jeżeli robicie sobie przygotowanie instalacji zasilania, na przykład elektrykowi wyznaczacie zadanie takie, przygotuj mi pan zasilanie pod, agrega- pod klimatyzację, to nie róbcie czegoś takiego, jak mamy tutaj, czyli gniazdko. W większości przypadków oczywiście, bo są jeszcze na tym świecie takie klimatyzatory, które są zasilane do jednostki wewnętrznej i dopiero z jednostki wewnętrznej leci to sobie na zewnątrz. Tutaj akurat było, elektryk patrzył w jakąś dokumentację techniczną do klimatyzacji bodajże Panasonica albo jakiś Mitsubishi czy inne klimatyzatory i wychodziło tam, że właśnie trzeba zrobić gniazdka do jednostek wewnętrznych, zasilane sobie jednostki wewnętrzne i dopiero potem leci to sobie do y, agregatu. Oczywiście lepszym rozwiązaniem jest zrobienie, nie ruszaj mi się! Lepszym, lepszym rozwiązaniem jest zrobienie zasilania do, y, do agregatu z mojego punktu widzenia. Dlaczego? Bo jednostka wewnętrzna, mamy w niej wentylator, elektronikę, coś co pobiera pięćdziesiąt, sześćdziesiąt watów, trzydzieści albo nawet mniej w zależności od mocy urządzenia, a większość energii pobiera nam agregat. Ale yy, zdarza się tak, że jeszcze mamy po staremu, że tak powiem, pomyślane yy, jednostki, pomyślane urządzenia i zasilanie jest do jednostki wewnętrznej. My te zasilania wykorzystujemy, robimy tutaj zakończenie wtyczkami. Dlaczego wykorzystujemy te zasilania, a nie wpinamy się na przykład do gniazdek, które mamy przygotowane tutaj? Po pierwsze, yy, właściciel zażyczył sobie, tutaj inwestor zażyczył sobie, że jeżeli byśmy robili przewiert tutaj yy, koło gniazdka i doprowadzili zasilanie na zewnątrz, nic oczywiście nie mamy tutaj rujnować, bruzdować i tak dalej, ma być tak jak zastaliśmy, tylko że ma zawisnąć klimatyzator. Wszystkie korytka miałyby być robione po mm, zewnątrz, więc tego koryta by szło dość sporo do tamtego miejsca za agregat, a w takim przypadku, jeżeli zrobimy zasilanie z przygotowanego już gniazdka, lecimy sobie nad sufit, tam się wiercimy na zewnątrz i na zewnątrz nie trzeba tak naprawdę e, żadnego już koryta, albo tego koryta jest naprawdę e, mało i robimy zasilanie bezpośrednio do agregatu. Drugim plusem, jaki jest wykorzystanie tych gniazdek, to jest to, że tutaj akurat elektryk przewidział w rozdzielni, jeżeli, jeżeli dobrze kojarzę, czy panie, którego nie ma w, kadr, w kadrze, byłeś przy skrzynce rozdzielczej?
Byłem.
I czy jest osobno każdy bezpieczny?
I tak.
No to drugim plusem jest to, że mamy w rozdzielni przygotowane na każde pomieszczenie e, właśnie gniazdko i podpięty do niego odpowiedni bezpiecznik, czyli mamy zabezpieczony każdy, po bożemu, każdy agregat, każdy, każdą klimatyzację, tak jak to powinno być, więc taki plus płynie z tego podłączenia się tutaj pod gniazdko. No i na chwilę obecną to co? Tyle, tak?
Fajrant.
Fajrant, fajrant! Widzimy się wkrótce! Kolejny klimatyzator e, założony i postaram się może przy następnym troszeczkę więcej dla Was nakręcić. Tutaj akurat e, zamontowaliśmy klimatyzator trzy i pół kilowata. No i widzicie, jest tutaj e, kawałek korytka z rozetką. Powiem szczerze, troszeczkę tutaj było problemów, ponieważ akurat tak wypadało, że to było jedyne miejsce, w którym mogliśmy założyć ten klimatyzator. Trzeba było się przebić przez belkę, która jest obok okna, bo akurat nie tylko belki są w nadprożach, tak, tylko tutaj koło okna biegnie, biegnie też belka, słup betonowy zbrojony prętami w dół, więc trzeba było zastosować troszeczkę mniejsze wiertło, poupychać w dziurze wszystko, ale jak widzicie, udało się i kolejny klimatyzator wisi sobie. No i teraz przerzucamy się, żeby nie latać dookoła budynku z rusztowaniem, przerzucamy się do pomieszczenia, które mamy tam i będziemy montować kolejny klimatyzator pięć kilowatów, a na koniec przerzucimy się na drugą stronę budynku. Taki był bieg, kochani, że mało co było do <laughs> nagrania, to znaczy było dużo do nagrania, ale mało do e, przedstawienia tego Wam. Obraz nędzy i rozpaczy na koniec wygląda tak, to co Wam powiedziałem. Jeżeli nie macie przeciwwskazań, żeby obwiesić budynek klimatyzatorami dookoła, to rozwiązanie jeden do jeden jest jak najbardziej po pierwsze najtańsze, po drugie najszybsze i po trzecie generalnie jest najmniej awaryjne, jeżeli chodzi o takie właśnie połączenia jeden do jeden. Mam nadzieję, że tam mi klient nie wszedł w kadr. No ale kończąc już to wszystko, bardzo, bardzo opłaca się po prostu robić właśnie takie klimatyzatory jeden do jeden, jeżeli myślicie o tym, żeby, te, żeby ta klimatyzacja była możliwie najtańsza, żeby te układy były możliwie najprostsze, żeby przewody freonowe były możliwie najkrótsze. Jeżeli waszym priorytetem jest to, że chcecie mieć tylko na przykład jeden agregat, albo najlepiej, żeby tego agregatu nie było, chociaż takie rozwiązanie na dzień dzisiejszy no są mało możliwe albo trzeba by było realizować to innymi e, systemami niż klimatyzacja, e, to wtedy tak, warto zdecydować się na multisplita, tak, jak Wam zawadza po prostu ilość jednostek na elewacji e, lub chcecie to ukryć. Ukryć, tak. No. Dobra, nieważne, bo już zaczynam mówić do Was głupoty. Mam nadzieję, że coś mądrego z tego filmu wyszło. Do zobaczenia w następnym, przy następnym montażu klimatyzacji albo montażu pomp ciepła, ale myślę, że prędzej znajdziemy się właśnie i spotkamy się przy montażu klimatyzacji. Cześć!